Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z G T A pięć Online i dzisiaj w długo wyczekiwanym odcinek, ponieważ ja troszeczkę też wam przedstawię informacje, ponieważ już wiecie, co się mniej więcej może pojawiać, bo siódmego lipca była pierwsza informacja dotycząca G T A Online i tym podobne. A ja wam teraz o tym informuję, więc jak ktoś nie widział, to warto, jakby się ten filmik też zobaczyli, więc wszystko będę wam czytał właśnie na, na stronie Rockstar News i też mamy jednego człowieka, który wszystko potwierdził, co się mniej więcej może pojawić. Ale znam tylko jedną rzecz, która się może mniej więcej pojawić od tego gościa, bo resztę niestety nie znam. Wtedy oglądałem odcinek u youtubera, e, mniej więcej, a nie wiedziałem, skąd mogą te informacje wziąć, więc no, tam znam tylko jedną rzecz, właśnie, którą mogło się niestety pojawić. A dzisiaj właśnie przedstawię wam od Rockstar Newswire, co się już na sto procent powinno pojawić, bo już nam Rockstar troszeczkę mniej więcej powiedziało. I to jest jedyna gra, która potwierdzi nam dużo teorii. Ciekawe, ile ten odcinek sobie będzie trwał, bo naprawdę będzie tutaj dużo, dużo rzeczy. Eee, a więc pierwszą rzeczą, mm, bo tak, no już wam wszystko będę wam przedstawię, więc teraz tak. Eee, więc za zaledwie, widzowie, kilka krótkich tygodni do G T A Online na wszystkich platformach trafi nowa aktualizacja, nowa aktualizacja. Więc to już jest prawie pewne, że na milion procent za kilka krótkich tygodni, miało to się pojawić dziewiętnastego, ale podobno to przedłużyli do dwudziestego piątego, więc są dwie daty. Ale największa data chyba będzie jednak to dwudziesty piąty, nie dziewiętnasty, bo jak nie wiecie, też czasami jak też weszłem do G T A Online, to pisałem mi, że dwudziestego piątego trafia aktualizacja chyba, albo mi się wtedy przewidziało. Więc no są dwie daty, albo dziewiętnasty, albo dwudziesty piąty. No raczej dwudziesty piąty to jest największa data, która by się mogła pojawić, ale jeszcze no Rockstar tego nie powiedziała, więc to się może się pojawić dziewiętnastego, tego nie wie nikt. Yy, więc za kilka właśnie krótki pojawi się nowa aktualizacja, która rozszerzy przestępcze, e, przestępcze kariery prezesa, czyli prezydenta klubu motocyklowego, przemytnika broni i właściciela klubu nocnego. E, I o co w tym chodzi? Czyli jeżeli będziemy klubem motocyklowym, czyli to, e, co tam jest, to trafi tam albo nowa misja, są kilka dużych możliwości, ja wam przedstawię, co tam się może mniej więcej pojawić. Może się pojawić jakaś nowa misja, wyzwanie jakiegoś klubu motocyklowego, albo nowa wytwórnia. Dużo osób z was mogłoby chcieć jakąś wytwórnię, bo jest kilka jeszcze takich, mm, takich jeszcze, mm, nie, nie powiem tutaj na to, to co właśnie, no tutaj mogę powiedzieć takich narkotyków, y, które możecie wyprodukowywać w G T A Online, y, ale no nie będę wypowiedział tej nazwy, no wiecie, że nie zbanowali filmiku po prostu, chociaż tak powiedziałem, to co mam nadzieję, że nie zbanują mnie za to YouTube, ale no nic dostaniemy no, jakieś nowe wytwórnie. Um, ma, na, ma na, na, nazwę na H, a kończy na A, więc ci, którzy wiedzą, no to wiecie, co to może być, nie?
Eee, więc no, na pewno będzie też nowa wytwórnia. No jest wiele możliwości. Misja, wytwórnia. Ja będę chodził po tym, po tym mieście, po, po co mam to robić. Więc na pewno dostaniemy jakąś nową wytwórnię, może kilka wytwórni dostaniemy. Myślę, że ja bym w to najwięcej celował. Możliwe, że takie coś się pojawi, bo myślę, że to jest jedna z najlepszych rzeczy, która by się mogła pojawić, nie? Więc no, takie są teorie, nie? Według mnie. Ym, przemytnika broni, czyli bunkier. No więc bunkier mogłaby się pojawić jakaś nowa broń do produkcji, albo nowe badania. No tutaj niestety nie będę wiedział, co mogłoby się więcej pojawić, ale coś w tym stylu by się mogło pojawić. Może mm, pojawi się więcej rzeczy. Yy, więc tutaj ja będę wiedział, że może pojawić się jakaś nowa broń do produkcji, może specjalna broń, która będzie warta może ze sto pięćdziesiąt tysięcy, jak na przykład z paczkami. No tutaj niestety nie będę celował nic, ale no wiadomo, no w klubu to coś wiedziałem, co celować, więc no wiecie, o co chodzi, nie? Yy, jeszcze raz czekajcie chwilę. Yy, ja już pogubiłem się w tym update'cie. Yy, I właściciela klubu nocnego. No, właściciel klubu nocny pewnie dostanie tak samo, może nowy, nielegalny biznes tam jakiś, może jeden taki dodatkowy biznesik. Bo jak wiecie, klub nocny też jest nielegalnym biznesem, tylko tam polega na tym, że dostajecie te, te zasoby na przykład, wiecie, z bronie, inne rzeczy i to jest jakby jak też podwojona wartość. Więc możliwe też, że tam dodadzą też jakąś inną, taką nową rzecz, taki specjalny um, biznes taki nielegalny. Tutaj raz by się coś musiał wymyślić, ale coś takiego mogłoby się mniej więcej pojawić, ale to są mniejsze szanse. Duże szanse są na to, że może pojawi się nowy D J, może zmienią troszeczkę wygląd tego klubu nocnego, bo jak pewnie wiecie, um, kurde, bym to nawet pojechał i bym wam to pokazał, ale strasznie tam jest, no brzydko po prostu. Tam w ogóle widać rury, nie rury, strasznie to wygląda. Ja mogę, mogę, mogę wam to pokazać mniej więcej. Więc ja tam będę jechał. Więc ja tam będę mniej więcej jechał i wam to pokażę, ale naprawdę, no klub nocny może zmieni w końcu ten wygląd, bo naprawdę jest on troszeczkę brzydszy. Wiecie, te kluby nocne wyglądają tak samo od środka, wszystkie budynki wyglądają tak samo, może to w końcu zmienią, bo według mnie, no brzydko wygląda, tam w ogóle rury są, nie rury, no zaraz wam pokażę, no wiadomo, jak wchodzicie na samym początku, to widać te rury, nie? I to jest jedyny minus tego wszystkiego, że po prostu widać te rury, więc no może to zmienią Rockstar, ale wątpię, na to jest też piętnaście procent szans. Ale ja bym celował właśnie właśnie nowego D J-a, yy, myślę, że to jest największa propozycja, która by się mogła pojawić na update'cie. Czy tak będzie, no tego nie wiemy. Więc że jak tam będę jechał, to pokażę wam kolejną rzecz. I pojawi też się... Mm, pojawi tak się nowa misja od kontaktu, podczas której wcielimy się w agenta I A A. Eee, wcielimy się po prostu w rolę I A A. Wcielimy się po prostu. Więc to też um, No to też będzie takie mini bonusik, ale ja, ja muszę wam tam pojechać, bo serio wam pokażę, no sobie jedziecie jak tam wchodzicie, no. No strasznie brzydko, powinno troszeczkę zmniejszyć wygląd, taki ładny powinien być ten klub nocny. A według mnie on jest i tak brzydszy, nawet jak dodacie wystrój, no to to też nic nie zmienia. Więc możecie na, na ten klub kupić za pięćset tysięcy bez żadnych dodatków, bo i tak ten klub jest i tak brzydszy. Ja wam to oczywiście pokażę to szybko, więc szybko tam spróbuję dojechać, ale za ten odcinek leci nam, leci nam. Ja wolałbym najwięcej stać w miejscu, żeby wam o tym wszystko mówić, ale ja muszę to wam po prostu pokazać, więc na pewno dostaniemy jakąś misję od kontaktu, w której wcielimy się w rolę A A A. Więc to, co tam będzie tego ciekawego, tego nie wiemy. No ja jestem totalnie już blisko, mogę w Gelderuso polecieć, ale to już ciul. Eee, no. No na piechotę już biegnę, bo nie ma czasu, widzę, nie ma czasu. Eee, szybko, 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 szybko biegnę, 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 ale zanim to, to ja najpierw wam pokażę jeszcze inną, jeszcze in, inne rzeczy. Mm, żeby podać kwitnący spisek przestępczy, tak też też się pojawi. Więc tak, ta aktualizacja wprowadzi także kilka zmian, o których prosiła nasza społeczność. Na przykład zmniejszenie skuteczności rakiet namierzających w obronie antyrakietowej opresora M K dwa. Czyli zmniejszą się rakiety w tym. Powiem wam szczerze, że zmiana według mnie totalnie bez sensu dla mnie, ponieważ na oko mamy na przykład dwadzieścia pięć rakiet, to teraz będzie około piętnaście osiemnaście max. Więc według mnie to jest takie bez sensu, bo i tak dużo osób będzie używało opresora, bo i tak opresor będzie mega O P. E, więc według mnie no, mogliby najlepiej, najlepiej mogliby wyłączyć po prostu namierzającą rakietę, to już byłoby lepsze. No ale po prostu, no wiecie, no. Zmniejszone rakiety są totalnie według mnie bez sensu w tym, właśnie w tym update'cie. No myślę, że jakby zmniejszyli chociaż to latanie, żeby szybko nie latano, to wtedy byłoby to jeszcze wiele git. No a tak to taki do dupy. No, no z miłą strony Epica, znaczy z Rockstara, zmiana powinna chyba, e, chyba powinna być git dla niektórych. Dla mnie też jest git, ale no, czy tak będzie, no nie wiem. No zobaczcie, wchodzimy do klubu, zobaczcie, no pierwsze to tutaj jest jeszcze ładno jest oczywiście, ale zobaczcie. Tutaj gdzieś jeszcze są, może tutaj tych rur nie było już. A dopiero tu będą. No zobaczcie, te rury tu w ogóle widać od razu, te rury w ogóle to od razu widać. O, tutaj pierwsza rura, bo to powinno zniknąć stąd, bo bez tego to jest totalne gówno i nic nie widać, nie? Dobra. No i cóż. I też się zmniejszy na pewno wygodniejszy sposób sięgania po przekąski i pancerz oraz możliwości uruchomienia misji sprzedaży w sesjach dostępnych tylko za zaproszenie. Czyli wszystko będzie się robić tylko dla zaproszonych. Więc to jest jedna z najlepszych zmian, które wyprosiłem, więc na pewno będziemy mieli wygodniejszy sposób. Teoria była taka, że mm, wyciągamy na przykład sobie mm, L jeden broń, koło broni. I tam dodatkowe jest koło na przekąski, znaczy, o, i tutaj miało być jeszcze dodatkowe koło powinno być. No i to by się mogło zgadzać, no jakby, e, jakby to Rockstar wykombinowało, co by mogło Rockstar mniej więcej dać, no tego nie wiemy. Więc no wiadomo, tak może by też być w tym stylu. Więc na pewno też takie coś się pojawi. Więc może będzie nowe, nowe koło, gdzie będzie pancerz, nie pancerz, no i wszystkie biznesy wszyściuteńko będziecie robić dla zaproszonych. Pewnie nie będzie tylko dla znajomych, ale pewnie będziecie mogli zaprosić znajomego i wam w tym pomógł. No chyba że coś w tym stylu, będą chyba, że będą jakieś kary, no ale według mnie nie będzie chyba żadnych kar. Więc no zobaczymy, jak to będzie. To tylko kilka przykładów usprawnień, jakie pojawią się, się tego lata i później w G T A Online, dzięki komentarzom i ży-, życie, życzeniom graczy. Więc faktycznie to się może w tym update'cie nie pojawić, tylko w kolejnym, ale bądźmy dobrej myśli. Mm, no. Zamierzamy także zwiększyć premię G T A dolara, żeby nagrodzić graczy niezależnie od tego, jakie zajęcia preferują G T A Online, oferują szeroki wachlarz atrakcji, więc wierzymy, że podwyższenie premii zwiększy swobodę graczy oraz ułatwi im szybsze osiągnięcie wymarzonych celów. O to tutaj nie wiem, o co chodzi. Ochroniarze, partnerzy i członkowie klubu motocyklowego otrzymają znacznie wyższe wypłaty, aby zachęcić do współpracy i ją wynagrodzić. Czyli będziecie dostawać więcej pieniędzy. E, czyli pewnie za... Są dwie możliwości. Mm, sprzedajcie jakiś towar w bunkrze za trzysta milionów, nie no, żartuję oczywiście, pięćset tysięcy. E, a Secure dostawało trzydzieści tysięcy, nie, pięć tysięcy, a klub motocyklowego trzydzieści tysięcy. E, są dwie możliwości, albo ta stawka będzie podwójna, czyli Secure w tym momencie dostawałoby na przykład sześćdziesiąt tysięcy, albo ym, będzie tak, że po prostu dostanie tyle samo hajsu, albo troszeczkę mniej, na pewno dostanie troszeczkę mniej, czyli na przykład pięćset tysięcy, no to dostanie na przykład czterysta tysięcy. I oczywiście ten będzie hajs taki jakby dodatkowy, czyli to wypłaci jakby na przykład Securosy, coś w tym stylu, nie? Bo raczej gracz by tego nie wypłacił, no bo gracz na tym nie zarobiłby, nie? Więc tyle myślę, że mogłoby być, to byłoby nawet wygodniejsze, szybsze. Kurwa, będzie zasuję, będzie kurwa. Kurwa, nie psu, nie szmata. Gdzie jest nie psu? Gdzie jest? Kurwa, zajeb ci ja? Zajeb ci ryja? Zajeb ci ryja? No. Kurwa mać. Zajebie cię zaraz, nie? Zajebie cię. Spoko. Spokoiło się? To cię cię zjebnąć, no muszę cię jebnąć, ale nie, nie będę bił psa. Tylko To będę się tam musiał wyciąć, nie? Więc no, mm, więc teraz można, nie dość do tego, jakie tam preferują online szeroki dostęp, nie? Mm, się tutaj w ogóle popykuje, oprócz tego będzie można zarobić więcej G T A dolarów za różne inne zajęcia, na przykład wyścigi, tryb adresowa i brane finały napadów. Też na plusik. Dodatkowo przecież będziemy dbać o przygotowanie wydarzeń sezonowych, premii i wyzwań dla społeczności, żeby Los Santos było tak nieprzewidywalne i dynamiczne jak zawsze. No i chcę także podziękować społeczności, no i tym podobne. No i to w sumie wszystko, to raczej nic się nie wydarzy. Mm, no i co? No tu już nic nie ma, widzowie. No i jeszcze dostałem informację, że od jakiegoś tam fajnego źródła, widziałem tu Bachusa, że też będą mieli więcej slotów, no to będziecie tu Bachusa, bo ja nie wiem, jak to sprawdzić. Widzimy się w kolejnym odcinku. Papatki.